Ale kto przyjdzie, to każdemu jedno i to samo opowiadam.
O, okej.
No.
Więc ja się może przedstawię.
No byłem w Rockford z tym i te. I ja rozmawiał na telefonie z koleżanką z Polski.
Ja może zacznę niestety, bo tak zawsze, zawsze musimy. Ja się najpierw przedstawię. Jestem Jacek Stolarski z Super Expressu. No i chciałbym, żeby się pan najpierw przedstawił nam.
No po co tam się będę przedstawiał?
No niestety, no trzeba się przedstawić. Tak to po prostu jest.
To mi nikt nie pomoże temu ani nic.
Wie pan co, no może nie jest tak.
Co to masz?
No to masz na to maszynę resy.
To nie zabierz tej maszyny?
A przecież ja nie wiem gdzie.
O. Widzisz, trzeba było gadać, to ja by ci był wytłumaczył.
Słucham?
Do Darka gadam.
Dareczku! Chodź jak możesz na sekundkę. Jakoś byśmy to razem może wspólnie z twoim tatusiem ogarnęli.
Co ja mogę powiedzieć, jak mnie tam nie było przy tym.
No właśnie, niech pan opowie, niech pan się przedstawić się niestety trzeba.
No i zacząłem opowiadać przecież.
No,
No powiedz, jak to było, no.
My ty gadam, bo jak na telefonie gadałem z Maryśką i usłyszę głos Józka, że tak coś tam, jakieś krzyki.
ale gdzie to było? Ja może na początku...
W Rockford.
W Rockford, ale w budynku, tak?
W budynku. No i wyszedłem na...
Dom prywatny.
O, dom prywatny, tak?
Tak.
Tak.
Wyszedłem na... Tak niby.
Mogę sobie usiąść tutaj? Nie będzie panu przeszkadzało?
Czemu?
Dziękuję bardzo.
I wyszedłem na... Jak telefon w jednej ręce, resztek wyszedł i no było pu, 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 no
Ale co pan tam robi? To było włamanie jakieś, czy...
nie było żadnego włamania i no tak.
Poszedł pomóc koledze.
Aha.
Oni weszli do środka w ten i
Rozmawiamy właśnie z synem Darkiem Śmietaną.
po prostu, no... Usłyszał szum, weszedł z innego pokoju do tego pokoju, to się to działo i no, a tu już zaczęło strzelać.
No tak, ale skąd te osoby się tam wzięły?
A ja wiem skąd, jak ja był w drugim, jak ja na telefonie rozmawiał?
Aha.
No.
Ale to byli czarnoskórzy, tak?
Czarny, chustki mieli na twarzy i tyle. Te 22 karabiny mieli. No i tyle było.
No jaka była pierwsza reakcja? Oni chcieli pana zabić, czy po prostu chcieli strzelać w te nogi?
Nie,
Bo ja rozumiem, że pan dostał 7 kul, tak?
po nogach strzelali. No to widocznie, jakby mnie chcieli zastrzelić, to by strzelali wyżej.
No.
No i resztę ktoś tam zadzwonił po policję, po pogotowie. No i tyle było wszystkiego.
Resztę w szpitalu, no to cięcie ubrania i owijanie. Dopiero na drugi dzień jeszcze było ten przygotowanie było do opatrunków, do zdjęcia porobili dopiero na tym.
Operacja.
Ja rozumiem, czy ma pan jakieś, czy w ogóle pan pamięta coś z tego zdarzenia, czy po prostu już szok był taki?
No i wszystko gadam, co pamiętam, no a więcej nie wiem nic.
Czyli stracił pan przytomność, tak?
No. A ja nie wiem, czy stracił, czy nie, bo jeszcze jak na ziemi leżał, to patrzyłem na prawą nogę, no to widziałem krew. No to jak już krew była, no to już ktoś tam zadzwonił po pogotowie i
W których miejscach się te kule znalazły? U pana?
to się musi spatrzeć.
Czy dwie nogi? No później zrobimy, tak?
Głowy tu z góry na dół i tam jedna.
Czyli razem ile postrzałów?
Haśka gadała, że w papierach pisał 8, a ja nie wiem ile. Raz gadałem 7, raz 8, nie wiem.
A co lekarze teraz twierdzą? Jakie...
No ja z lekarzami nie gadam, no bo ja się nie dogadam z lekarzami, dopiero mamy jechać.
Ja rozumiem, ale czy lekarze powiedzieli coś, jaka jest możliwość powrotu do kompletnego zdrowia, czy...
Ja, chyba że gadali coś tam do Aśki, ale oni do mnie nie gadali nic.
Rehabilitacja i długo, długo
Czyli tak naprawdę nie wiadomo co.
trzeba. No na razie no to się musi pierwsze wszystko pokoić i trzeba się nauczyć chodzić.
A co pokazują zdjęcia? Są uszkodzenia mocne kości, czy...
No złamanie masz tu od kuli.
I śruba jest.
I śrubę włożyli no i resztę
Czyli można powiedzieć tak naprawdę, że to jest takie wielkie szczęście w wielkim nieszczęściu.
nieszczęściu.
No a jak?
No bo tak, no i ostatnia kula jest tu gdzieś. No jakby poszło gdzieś wyżej.
Bo rozumiem, że mogło się przydarzyć tak, że mogły być uszkodzone tętnice i tak dalej, gdzie można się było bardzo szybko wykrwawić.
No nawet by poszło tu gdzieś. Gdzieś wyżej, ja by dostał tu gdzieś może.
W pachwinę, tak, bo tam przebiega główna aorta, tak.
No a jak poszło wyżej?
Główna tętnica i wtedy mogłoby być gorzej. Czyli ja chciałbym jeszcze raz wrócić, skąd te osoby się tam mogły znaleźć? Może ty coś wiesz, Darku?
Nie wiem, skąd ja mogę wiedzieć, no. Przyszli, weszli do domu, wiesz, no nie to musieli, wiesz.
Tam jest stale zgromadzenie, bo to jak czy on zajedzie, ci mnie dosyć często obydwa my jeździli teraz, no to już czekam, kiedy się przyjedzie, czy w piątek, czy w sobotę.
Gangi są.
No ale tak, ale w jakim celu pan tam przebywał?
Ja mu pomogł tam robić.
Aha, czyli po prostu pojechał pan tam jakby do pracy, tak?
No.
Albo pomóc, pomóc, tak?
Koledze chciałem pomóc. No. No i ten.
I to u niego tam po prostu na budowie się zaczęło tak coś w domu.
No. To nie jest w domu, w środku.
W domu prywatnym, tak.
Bo miał piec i ten kojlo, boiler, wszystko mu ukradł. Jemu to zakładał parę lat wcześniej.
Mhm.
No i teraz jak mu montował to, no i tam jeszcze takie dorobki były, takie pierdoły.
Mhm.
No. A resztę my mieli jechać do Wisconsin.
Mhm.
Ale my już nie zdążyli do Wisconsin jechać, bo się nie dało.
Co by pan chciał może przekazać lub w inny sposób zadałbym pytanie, czego się należy tak naprawdę obawiać w tym mieście? Czy to miasto jest naprawdę aż takie niebezpieczne teraz dla nas tutaj do życia?
Tak. Ja tam już kilka lat jeżdżę i tam nigdy nie ma, strzelania tam były gdzieś tam, bo były, ale my mieli spokój.
Czy tylko...
Nigdy tam nie było, żeby ktoś tam autami me stoli. Przecież ja mam nowe auto, on ma nowe, żeby tam zrysali albo co, nigdy takiego czegoś nie było.
Jak się czuje człowiek, który przeszedł w takie coś?
No teraz jak słyszę strzał, to całe chodzę. Wczoraj tak strzelali tutaj, to tam mnie kurwa szarpało.
Czyli myśli pan, że teraz pan będzie bardzo, bardzo uczulony na wszelkiego rodzaju strzały, czy to by nawet były jakieś fajerwerki, czy coś takiego?
No na to. No ja tam
Jak bardzo to zostaje właśnie w pamięci?
tego to nie wiem. No. Dostaję, ale jak dużo to nie wiem.
Bo wie pan, ja tak sobie myślę, że w tych ludziach, którzy właśnie tak robią, strzelają, to nie ma w ogóle odrobiny człowieczeństwa, bo wystarczyłoby strzelić raz w sufit i każdy wyciąga to, co ma, portfele i telefony i wszystko, żeby tylko nic się nie stało.
No nie ma. No. No chyba.
A tu widać, że może jak nie chcieli zabić, to strzelali jednak z premedytacją, żeby człowieka uszkodzić albo żeby został kaleką do końca życia.
No. No mnie też. No może.
No bo ja tylko sobie tak to wyobrażam, bo czemuż może być winny człowiek taki jak pan, że tylko przyszedł i coś tam zrobił. Więc jak strzelali, to strzelali po to, żeby pozbawić kogoś życia, może jak nie.
No. No albo pieniędzy, i żeby pieniądze i gdzieś te bierę idzie, nie?
No właśnie, bo ja tak sobie wyobrażam, że wystarczy tylko takiemu osobnikowi, żeby tylko wyciągnął broń z kieszeni czy tam zza spodni i człowiek już jest wtedy tak przestraszony, że oddaje wszystko to, co ma.
No. No i mnie telefon zabrali, temu koledze też zabrali telefon.
Czy jeszcze ktoś został postrzelony, czy tylko i wyłącznie pan?
Pieniądze? Nie, nie. Jo i no.
A do kogoś innego też strzelali, czy... Aha, pan nie wie.
Tego nie wiem.
Czy policjanci mają jakiś trop lub jakiś...
Tak, mają. Piernik wie, czy mają, czy nie. Byli w sobotę tam też w Rockford, Józef tam był, się umówili, to powiedzieli, że nie ma nic. Nie chycili nikogo ani nic. To by ułamki sekund.
Wszystkie strzały były oddane z pistoletu, tak? Czy mieli je z pistoletów, tak?
Mhm. Ale gdzieś tam jest słomka tam od dołu na półce.
A ilu było tych napastników?
Dwóch. Ja ino dwóch widział.
Dwóch?
Na której półce?
Nie tu, nie tu, nie tu.
Tak?
Tam oj, co cukier jest no nasz, o tu i no na dole. Aha, patrz jak ręka. Z tyłu tam jest tako,
Ja widzę.
żeby ten cewnik wyciągnął, no to już by było.
Chciałbym jeszcze się spytać, jaka by była, mam nadzieję, że będzie, że tych osobników jednak złapią, ale reakcja pana, kiedy by pan spotkał tych napastników?
No ja wiem. No bo choćby ich spotkał, to ja nie poznał. Skąd?
No ale, no tak, ale jeśli pan by się dowiedział, że to są ci, którzy byli właśnie tymi, którzy chcieli panu odebrać życie.
No.
Jakby pan zareagował na spotkanie twarzą w twarz z nimi?
Uciekłby, na pewno by uciekł od razu.
Tak?
Na pewno bym oddał.
No bo co by im zrobił? Puknę, jakby miał go puknąć, puknę go i jeszcze idę siedzieć. No bo takie przepisy są.
Jacek, piwo? Ty, z Barteckie.
No to nic, na razie dziękuję za to wszystko. Nie będę panu więcej przeszkadzał. Mam nadzieję. Jeszcze chciałbym zrobić kilka zdjęć, jeśli mogę. Więc no, dziękuję raz jeszcze za rozmowę. No i naprawdę z całego serca życzę szybkiego powrotu do zdrowia, żeby te nogi były sprawne tak jak były dalej.
No to tak szybko nie będą.